Siemanko, przyszedł czas na ważenie worków z puszkami. Ten jest niepełny, bo jest do połowy tylko. Waży trzy kilo dziewięćset osiemdziesiąt sześć gram. Zobaczymy razy cztery. Zarobiłem piętnaście dziewięćdziesiąt cztery. Teraz włożę drugi worek na wagę, zobaczę. Drugi worek waży pięć kilo osiemset osiemdziesiąt gram. Zarobiłem dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć złotych. Jeszcze dwa worki mi zostało do zważenia, zaraz zobaczymy. Trzeci worek, worek waży siedem kilo trzysta dziewięćdziesiąt cztery gram. Zarobiłem dwadzieścia dziewięć złotych pięćdziesiąt siedem groszy. No nawet nieźle. No i ostatni woreczek, cały. Jest siedem kilo dziewięćdziesiąt, siedem kilo dziewięćset siedemdziesiąt sześć. Zarobiłem trzydzieści jeden złotych dziewięćdziesiąt groszy. No powiem wam, nawet fajny wynik. Przez niecałe dwa tygodnie zbierania puszeczek. Tak się prezentuje. I tak. Więc do zobaczenia, cześć.